To od Państwa właściwie energii i inicjatywy i chęci zrobienia czegoś nowego, nauczenia się czegoś, poznania, poznania siebie, poznania innych, poznania nowego świata, który się otwiera teraz poprzez internet, to dzięki temu powstała ta grupa. Bo zdajecie sobie Państwo, że jest dużo instytucji w tej chwili, które robią Akademię Seniora czy kursy komputerowe dla seniorów. To jest bardzo modny kierunek działania w tej chwili.
Słowo tak długo trzeba pieścić, aż się uśmiechnie, powiada jedna z poetek, a nasza noblistka wypowiada jeszcze jedną piękną myśl, mianowicie tyle o sobie wiemy, na ile nas sprawdzono. Sprawdzamy się całe życie. W tej chwili już dobiega kres dla wielu nas tego naszego twórczego życia, twórczego, mniej twórczego, zawsze na szczęście szczęśliwego w gronie najbliższych. I sądzę, że to jest też taki element, który nas spaja jako grupę społeczną, jako ludzi, którzy mają pewne doświadczenia do wymiany, którzy mają swój stosunek do życia aktywny, którzy próbują ewentualnie tworzyć wartości, które po nas pozostaną. Czasy się zmieniają, my się zmieniamy wraz z nimi. Zmieniamy się rzeczywiście, a ta rzeczywistość nas zaskakuje coraz bardziej swoim tempem działania, tempem przemian, tempem wszelkiego typu przekształceń. I dlatego czasem stajemy wobec komputera zdziwieni, że jesteśmy bezradni, mając tam schowane wartości bezcenne, do których nie możemy po prostu sięgnąć. Dlatego biblioteka, pani dyrektor, miły nasz pan Kazimierz, są tymi dobrymi duchami naszego tutaj spotkania, naszej pracy. Chciałem za to serdecznie podziękować w imieniu nas wszystkich, bo jest to rzeczywiście otwarte, wielkie serce położone po prostu na dłoni, które pozwala nam wszystkim czuć się tutaj jak we własnych rodzinnych domach, we własnych skromnych mieszkaniach. I jest to piękne, jest to wartościowe, jest to rzecz, którą warto chyba upowszechnić. Także serdecznie dziękuję pani dyrektor, dziękuję panu Kazimierzowi. Takie symboliczne kwiaty, bo tylko tym możemy wyrazić swoją wdzięczność. Jeśli pani dyrektor pozwoli, dobrze. I już tutaj jeszcze koleżanki przygotowały dodatkowy prezent. Ja tutaj nawet nie wiem, co to jest. Przepraszam.
Słodzenie życia.
Dobrze. Serdecznie dziękuję.
Pięknie dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, dziękuję serdecznie, pani dyrektor. Dziękuję.
To wiesz teraz, seniorze drogi, do kogo masz kierować blogi. Pan Kazimierz czeka przecież. I na Basie, Tosiem, Hele, Stasiem, Jasie, Józiem, Kasiem, Zosiem, Terenie, Stefanie i Stasiem, i Pawła, i ciebie. Mówi często, zobaczymy, co w strumieniu dzieje się na pewno. Jakieś zdjęcia, filmy, kwiaty, ktoś coś mówi, wiersze czyta, drugi tańczy, śpiewa, ziewa. Wszystko pod tym jednym hasłem. Pokażemy, co umiemy w tym strumieniu. Czy to montaż dobry, czy operator kiepski. Pan Kazimierz sprawdza, dopilnuje, sam napisze, przetłumaczy po 3 razy, aby senior mógł przyswoić wiedzę w lot. Zdobywaną gdzie? W bibliotece. Gdzie wszystko jest spacja okej.